Witam, w moim pierwszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak ustawić dźwięk dzwonka w iPhone'ach trzy G, trzy G S i tak dalej. Po pierwsze musimy ściągnąć program do przeróbki dzwonków, M P trzy i tak dalej. Ja wybrałem Virtual D J Home, więc odpalam. Wybieramy nasz dzwonek, który chcemy ustawić do iPhone'a. Ja wybrałem ten. I skracamy go do trzydziestu sekund, najlepiej jakby mo-, miał mniej, ponieważ tutaj nie będzie żadnych problemów, więc skracamy. Ja tu zrobię dziesięć sekund. Dobrze. E, teraz tutaj już na pulpicie jest, zmienię nazwę tylko na... Tutaj jest nasz, e, dzwonek. Teraz wchodzimy na stronę audiko kropka net e, i tutaj, e, musimy przerobić, e, zmienić format, e, naszego dźwięku, e, ponieważ iPhone, iPhone nie odtwarzają, e, w dzwonkach pliku M P trzy. Więc wchodzimy, klikamy Upload, wybieramy nasz plik, więc tutaj jest iPhone YouTube, klikamy otwórz, tutaj się pobiera, e, i klikamy Create Ringtone. Tutaj wpisujemy obojętnie co. E, I tutaj mamy do wyboru iPhone i Mobile, my klikamy iPhone i tutaj już jest gotowa nasza piosenka. Klikamy Download i już mamy. Teraz wchodzimy w iTunesa, ustawienia, preferencje i to jest bardzo ważne, e, zaznaczamy tutaj dzwonki, ponieważ bez tego nie ustawimy, e, dźwięku na, e, dźwięk dzwonka w iPhone'ach. To jest naprawdę bardzo ważne, więc zaznaczamy to i klikamy OK. Teraz tylko wrzucamy nasz dźwięk dzwonka do iTunesa.
Wrzucamy, wchodzimy w iPhone'a, ja nie mam podłączonego akurat i synchronizujemy, już powinno być. Więc dziękuję za uwagę i przepraszam za ewentualne niedociągnięcia z mojej strony. Jest to mój pierwszy poradnik, jeśli mogę to tak nazwać, i prosiłbym o yy, nieocenianie mnie pochopnie. Jeszcze raz dziękuję i życzę miłego dnia.